Teraz środki gówniane jadą chyba teraz bojowym, nie? No. Nie ma już, nie ma już.
Sławek, tędy wygląda.
Opole dziewięć dziewięć osiem trzysta dziewięć czterdzieści pięć na miejscu. trzysta dziewięć czterdzieści pięć.
Dajmy tam monitor.
Wolny, Rafał, chodź.
Co? Przełóżcie pacjenta na deskę.
Na deskę. Czerwony. Na trzy, raz. Raz, dwa, trzy. Kładziemy na trzy. Raz, dwa, trzy.
Ja się, słuchaj, mam dziecko nieprzytomne, nie oddychające. Dawajcie monitor, Kolor, kolor opasek osób poszkodowanych, na przykład z zielonego na żółty lub z żółtego na, na czerwony.
Idziemy w dół.
Chodzi o transport takiego pacjenta do jak najszybciej do szpitala.
Ilu tych pacjentów pojechało do tego szpitala?
Na razie pojechało czterech pacjentów do szpitala. Na miejscu mamy jeszcze ośmiu poszkodowanych w, w strefie żółtej. Już następni są już ewakuowani w strefie żółtej i dwudziestu siedmiu mamy w strefie zielonej. Ich stan jest stabilny, nie wymagający natychmiastowej przyjazdu do, do szpitala. Całkowicie jest co innego w strefie żółtej.
Dla pracy, że aż się pan cały spocił. Nie ma lekko na takich ćwiczeniach.
Aha, no jest. Proszę?
Nie ma lekko na takich ćwiczeniach, mimo że to są tylko ćwiczenia.
To są tylko ćwiczenia, ale trzeba po prostu, jak to się nazywa, z siebie pokazać jak najlepszej strony i wykorzystać swoje umiejętności i swoją wiedzę dla, jak to się mówi, chociaż to jest pozorowane wszystko, ale nie wiadomo, że w każdej chwili coś takiego może stać w przyszłości.